Siema widzowie, z tej strony Kubski, a dzisiaj wam pokażę mm, revamp w, ym, wozu strażackiego i Forda Mustanga Shell y, Marka pięć, gdzie można znaleźć. Tak więc wóz strażacki możemy znaleźć ym, tutaj, czyli na lotnisku y, w mieście, tym starym. I chciałbym też wam powiedzieć, że zrobili nową ym, remizę strażacką. Tak więc już jesteśmy już na lotnisku oczywiście. I patrzcie. Oto jest wóz strażacki ym, zrewampowany. On kosztuje bodajże sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ym, ma on sześć, sześć siedzeń. Raz, dwa, trzy. I po drugiej stronie też są trzy. trzy dodać trzy równa się sześć. Można też oczywiście drabinę mm, podwyższyć. Jak chcecie do góry, to po prostu przy, ym, klikamy E i żeby kółeczko się załadowało. A jak chcecie do dołu, to przytrzymujemy kółeczko i y, cały czas E. I patrzcie, jak klikniemy G, to wtedy jest nowa anim-, znaczy jakby, oj, jest nowa tekstura wody. Teraz wam pokażę, gdzie jest ten Shell Mark pięć. Zaznaczamy sobie mm, waypoint na Crater City i jedziemy. Jeszcze wam pokażę nową remizę strażacką po drodze. I usunęli akcesoria, czyli na przykład włosy, em, jakieś czapki, żeby można było inaczej sobą jeździć. Jak widzicie, wóz strażacki je-, jedzie, wóz strażacki jedzie dwieście, no dwieście. Jak widzicie, tu jest nowa remiza z wozem strażackim. Y, tu w ogóle jest takie, o, przejście. No. E, dobra. O, widzicie, zrespił się? No i jedziemy sobie tutaj i czekamy na... O, widzicie? No i jest. E, tak on wygląda. Kosztuje dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Em, no, to by było już chyba na tyle, widzowie. No to pa!